Dziewczyny, spotkałyśmy się tutaj, żeby porozmawiać o roli współczesnej ortodoncji w leczeniu kompleksowym. Jesteście no, lekarzami z dużym doświadczeniem, jeśli chodzi o prowadzenie pacjentów właśnie w zespole interdyscyplinarnym.
Interdyscyplinarny.
Powiedzcie mi, czy pacjenci chętnie podejmują się takiego leczenia, wiedząc, że na przykład podstawowe leczenie będzie trwało kilka miesięcy?
Jeśli chodzi o leczenie interdyscyplinarne, to z reguły pacjenci są na początku informowani o wieloetapowym leczeniu. Ono składa się z takich etapów jak ortodoncja, protetyka, chirurgia. Bardzo często leczenie skojarzone trwa nie tylko miesiącami, ale i latami.
Mhm.
Bardzo ważne jest to, żeby wytłumaczyć pacjentowi zasadność takiego leczenia i tych etapów, co po kolei musi być. I z reguły pacjenci się na to godzą, dlatego że znając zasadę i korzyści, które płyną z tego leczenia interdyscyplinarnego, są w stanie zaakceptować ten dłuższy plan leczenia, mając na uwadze właśnie efekt końcowy.
Mhm. Mhm.
Zdarza nam się posiłkować też rzeczywiście zdjęciami przed i po, żeby pokazać pacjentowi, do czego dążymy, co możemy uzyskać i no wtedy faktycznie pokazujemy pacjentowi, że to leczenie trwało no, kilka miesięcy, kilkanaście, może nawet kilka lat, dwa lata, dwa i pół roku, bo tak leczenie ortodontyczne średnio yy, trwa, ale efekt końcowy jest na tyle fantastyczny, zadowalający yy, i potem efekt estetyczny w porozumieniu z protetykiem, że pacjenci no, widzą motywację.
Co możemy uzyskać? Mhm. Mhm. Zadowalające. Wiemy, że ortodoncja bardzo mocno się rozwinęła w ostatnim czasie. Mamy taką, można powiedzieć, gałąź ortodoncji, ortodoncja estetyczna. Możemy coś o tym powiedzieć?
No właściwie ortodoncja estetyczna to jest yy, moim zdaniem równoznaczne z nowoczesną ortodoncją.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nowoczesna ortodoncja to nie tylko leczenie yy, jak najszybsze, jak najsprawniejsze, bo to od lat stosujemy, chcemy sprawnie, szybko, skutecznie leczyć pacjenta, ale rzeczywiście nowoczesna ortodoncja od powiedzmy dekady to jest ortodoncja estetyczna.
Mhm. Mhm.
I te aparaty estetyczne mogą być yy, zewnętrzne w kolorze zęba czy przezroczyste.
Tak, ale do tych pacjenci są przyzwyczajeni, tak? Bo to jest znane już od wielu lat.
Tak. A te z ostatnich właśnie lat, którymi tutaj z doktor Zmorzyńską się posiłkujemy i których bardzo często używamy w pracy, coraz częściej, to leczenie aparatami wewnętrznymi, no i leczenie nakładkami.
Mhm. Mhm. To powiedzcie może troszeczkę o tych aparatach, bo jest coraz większa grupa pacjentów, dla których to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo otoczenie nie widzi, że się leczą, tak?
Tak, w taki tak naprawdę niewidoczny sposób dążymy do pięknego uśmiechu Jeżeli chodzi o takie niewidoczne leczenie ortodontyczne, to możemy na przykład zaproponować pacjentom je w formie nakładek, czy w formie, tak jak doktor Wasiewicz prowadzi leczenie aparatami językowymi.
Mhm. Może powiedzmy krótko o tych nakładkach. Na czym to leczenie polega?
Nakładki, jak sama nazwa wskazuje, leczenie jest w formie, w formie wyjmowanych, przezroczystych nakładek.
Mhm.
Na zębach nie mamy zamków, nie mamy drutów, są tylko niewielkie zaczepy, których kolor też dobieramy w taki sposób, aby był on jak najmniej widoczny dla pacjenta i dla otoczenia.
Mhm.
Nakładki wymieniamy co dziesięć czternaście dni, a czasami nawet częściej co siedem, w zależności od wskazań i, i planu leczenia. Rzadziej odbywamy wizyty kontrolne, co dla pacjentów, którzy na przykład przyjeżdżają do nas z daleka, jest bardzo komfortowe.
A powiedzcie, jak długo trwa leczenie? Czy ten, ta nowoczesna ortodoncja pozwala nam skrócić ten, ten okres leczenia?
No właśnie o tym wspominałam wcześniej, że w ortodoncji nowoczesnej dążymy do tego, żeby te aparaty były jak najmniej widoczne, jak najbardziej skuteczne, bezpieczne dla zębów i tkanek otaczających zęby, szybkie i uwaga, coraz mniej pacjentów zgłasza dolegliwości ból-, bólowe podczas leczenia, czyli dążymy w ortodoncji do tego, żeby to leczenie było jak najmniej bolesne, jak najszybsze, ale bezpieczne i niewidoczne.
Mhm. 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 Więc biorąc pod uwagę, że dążymy do doskonałości, to proste zęby są elementem tej doskonałości, prawda? Więc Tak,
Proste zęby są modne. Ja to nazywam zdrową modą.
bardzo ładnie. To może tym akcentem zakończmy, więc zachęćmy jeszcze raz naszych pacjentów do tego, żeby być pięknym i zdrowym.
No tak, bo proste, zdrowe, proste zęby to też zdrowe zęby.
Dokładnie. Serdecznie zapraszamy.